Jo, e, e, jo, e. No i... z- Składaj się na naprawę, kupa.
To?
Składaj się na naprawę.
Ile?
pięćset.
No jakie pięćset?
No bo silnik, silnik.
Ty chłopie ode mnie żebrasz, se sam zarób, biedaku obsrany.
No i no to wysiadaj się.
Tylko żebrać. Tylko żebrać umiesz.
Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi. Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi. Nie wiedziałeś, że tak będzie, ciągle kurwa byłeś będzie, kiedyś będą o mnie mówić, kiedyś będę znany wszędzie. Więc szykuj się na wejście, kupuj miejsce w pierwszym rzędzie, rzucam tu tymi wersami, tak jakbym rzucał zaklęcie. Nie wiem, o co tobie chodzi, weź spierdalaj, robię rap. Zaraz będzie się tu roić od tych nastoletnich żab. Rozjebałem cztery stówy w jeden dzień, nie wiem jak. Teraz chuja kładę na to, bo w planach kolejny track. Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi. Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi. Pamiętam ten rok, dwa tysiące dziewiętnasty, już wtedy za mało lata popalałem sobie chwasty, w sumie dalej to robię, bo dalej jestem małolatem, będę jeździł G T R-em, a ty dalej pandą Fiatem. Się wpierdalam jak do siebie, mówisz, żebym wpadł do ciebie, teraz szczerze nie mam czasu, głośno z ziomkami się śmieję, tak tu właśnie jest, tak tu właśnie się dzieje. My jaramy dobry staw, a nie żadne samosieje. Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi. Lubię przypierdolić płuco, często mi się to zdarza, tak od wielu mam dni, chyba zabraknie kalendarza. Ile procentów we krwi, nawet nie wiesz, jak mi dli, no i czego się tak patrzysz, po chuj tak podnosisz brwi.